Dzień dobry. Ostatnio w ankiecie na kanale, na Insta, na Facebooku zapytałem, jaki ma być następny przepis. Wybieraliśmy pomiędzy sernikiem, pomiędzy ciastem dyniowym i goframi. Wygrały gofry. Ze wszystkich głosów najwięcej w sumie miały gofry. Nie dziwi mnie to, kocham gofry, lubię gofry. Dzisiaj zrobimy gofry chrupiące, takie chrupiące, jakie możemy zjeść w budkach nad morzem, z jedną małą różnicą, te nasze gofry będą lepsze. Zapraszam.
Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów.
Przygotowanie gofrów jest banalnie proste. Możecie przygotować gofry z dziećmi, możecie zlecić przygotowanie gofrów dzieciom. To jest też tak, że jak zaczynamy gotować, nigdy niczego nie gotowaliśmy, fajnie jest zacząć od gofrów, dlatego, bo gofry są łatwe, jeżeli wiemy, jak je zrobić, zawsze nam wyjdą. Ale musimy zrobić coś trudnego, przynajmniej trudnego dla początkujących. Musimy oddzielić żółtka od białek. Na początek bierzemy dwa jajka i oddzielamy żółtka od białek. Następnie te dwa białka przelewamy do miski. Dodajemy szczyptę soli i ubijamy. Potrzebujemy jeszcze kolejną miskę. Do tej drugiej miski wsypujemy dwie szklanki mąki pszennej, jedną łyżkę cukru pudru, przelewamy dwa żółtka, dolewamy 1/3 szklanki oleju, dosypujemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i dolewamy dwie szklanki mleka. Wszystkie składniki miksujemy aż do dokładnego połączenia. Jak już to zrobiliśmy, to do połączonych składników dodajemy ubitą wcześniej pianę. Najlepiej zrobić to delikatnie łyżką i równie delikatnie wymieszać. Tak jak mówiłem, przygotowanie klasycznego ciasta na gofry jest banalnie proste. Wszystko już gotowe. Teraz musimy nagrzać gofrownicę. Nagrzaną gofrownicę smarujemy odrobiną oleju rzepakowego. Pozostało nam jeszcze upieczenie gofrów, tak żeby nie były gumiaste. To jest największy problem. Jeżeli robimy gofry, żeby one nie były takie sflaczałe. Dlatego musimy dobrać idealnie czas pieczenia. W moim przypadku gofrownica ma 850 watów mocy i muszę piec te gofry przez 10 minut. Jeżeli macie mocniejszą gofrownicę, wtedy możecie skrócić ten czas. 10 minut przy mocy zbliżonej do mojej gofrownicy to jest taki optymalny czas. Także pieczemy. Upieczone gofry studzimy na kratce. Gofry mamy gotowe. Wystarczy je podać z ulubionymi dodatkami. Napiszcie, jakie są Wasze ulubione dodatki i z czym najbardziej lubicie jeść gofry. Napiszcie też, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.